Witam koleżanki i kolegów. Dalsza część gołąbków, które tutaj mam z hodowli niemieckiej od Leszka i tutaj Mariusza. Tu macie gołąbki typowo na dalekie loty. Tu macie przepiękną samiczkę z dwudziestego roku. Samica lotowana w Barcelonach. Przepiękne gołębie. Mocna, silna. Potem mamy samczyka lotowane Barcelony. To jest akurat linia mojego, mojej Barcelony, K Z Faber. Tu mamy samiczkę znowu z dwudziestego roku. Potem mamy następną samiczkę z dwudziestego roku. To wszystko gołąbki lotowe, to robiły e, loty dalekodystansowe, głównie Barcelony. Przepiękne gołębie, mocnej, silnej budowy. Potem mamy tutaj samiczkę następną z dwudziestego roku. E, e, tutaj pokażę się malutka, przepiękna z dwudziestego roku samiczka. Potem mamy samczyka z dwudziestego roku. Aj, szydełko tak sobie założył. Potem mamy e, sam, samiczkę z dwudziestego roku. Następną samiczkę z dwudziestego roku. Potężne, silne samice są tutaj. I tu mamy samicę z dwudziestego roku. Zobaczcie. Przepiękne, potężne gołębie. To są gołębie Houben. Houbeny typowo dalekodystansowe. Są gołębie mocne, silne z dwudziestego roku. Pokażę mi się, pokażę. Zobaczcie, zobaczcie, jakie piękne gołąbki okazy. Naprawdę godne polecenia. Się będę prezentował młode gołębie dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Z tych samych gołębi. Także mówię, ktoś jest chętny, to zapraszam. pięćset trzy pięćset dwadzieścia osiem pięćset dwa, Robert Henkel, Polska. Też tutaj takie są rodzynki. Tam, tam był taki krasy samczyk, a tu jest samczyk taki pstry, nietypowy. To jest właśnie tam kolega youtuber właśnie zakupił sobie taką pstrą sam, samczyka, a tu jest z gniazda samczyk. To mam nakrapionego takiego. To już gołąbki idą z Van Roy do kolegi. Przerwane koło Warszawy, także mówię, piękne gołębie. Zobaczcie na te gołąbki. I będę też dzieci zaraz przedstawiał e, tych gołąbków. Gołębie typowo na daleki dystans. Specjalnie hodowane. Kolega jeszcze tam ma gołębniki do sprzedaży. Leszek w Karpen w Niemczech. Także zapraszam wszystkich na mój kanał. No i będą w miarę są niedrogie gołąbki.